Zarzuty prania brudnych pieniędzy i uczynienia sobie z tego procederu stałego źródła dochodu postawiła Prokuratura Regionalna w Lublinie żonie i synowi Zbigniewa Stonogi. Po przesłuchaniu zostali zwolnieni. Mają dozory policji i zatrzymano im paszporty. Zarzuty dotyczą pieniędzy pochodzących z konta Fundacji imienia Zbigniewa Stonogi. Jak ustaliła prokuratura, były one wypłacane pod tytułem różnych rzekomych, sfingowanych transakcji. Przechodziły przez rachunki spółki, której Iwona Stonoga była formalnym udziałowcem i członkiem zarządu. Udostępniała te rachunki mężowi. Syn Stonogi przejął pieniądze na swój rachunek. Były to pieniądze pochodzące z przestępstwa przywłaszczenia. To jest ten mechanizm prania pieniędzy, czyli utrudnienia udowodnienia pochodzenia ich z przestępstwa. Zbigniew Stonoga był zatrzymany przez policję w grudniu ubiegłego roku. Usłyszał zarzuty oszustw podczas prowadzenia działalności charytatywnej i prania brudnych pieniędzy na kwotę ponad 900 tysięcy złotych. Zbigniew Stonoga opisywał prawdziwe historie osób, które znalazły się w dramatycznych sytuacjach życiowych i potrzebowały wsparcia z uwagi na skrajnie zły stan zdrowia lub ciężkie warunki. Deklarując chęć pomocy potrzebującym, organizował na ich rzecz zbiórki pieniędzy. Zbigniew Stonoga, który zgodził się na podawanie pełnego nazwiska, powiedział dziennikarzom we wtorek, że jego żona i syn nie brali z fundacji żadnych pieniędzy, nie byli zatrudnieni w fundacji, nie otrzymywali z kont fundacji żadnych wynagrodzeń, żadnych przepływów finansowych, powiedział Stonoga. Wejdź na nasz kanał dziś o godzinie 18. Będzie tam szczegółowy komentarz w tej sprawie. Do zobaczenia.